Witam w kolejnym Aceranku. Dzisiaj sięgamy po Dzieje Apostolskie, a właściwie po prolog, kilka wersetów. Od pierwszego możemy przeczytać aż do ósmego. Pierwszą księgę, Teofilu, napisałem o tym wszystkim, co Jezus czynił i czego nauczał od początku, aż do dnia, gdy udzieliwszy przez Ducha Świętego poleceń apostołom, których wybrał, wzięty został w górę. Im też po swojej męce objawił się jako żyjący i dał liczne tego dowody, ukazując im się przez 40 dni i mówiąc o Królestwie Bożym. A spożywając z nimi posiłek, nakazał im: nie oddalajcie się z Jerozolimy, lecz oczekujcie obietnicy Ojca, o której słyszeliście ode mnie. Jan bowiem chrzcił wodą, ale wy po niewielu dniach będziecie ochrzczeni Duchem Świętym. Gdy oni tedy się zeszli, pytali go mówiąc: Panie, czy w tym czasie odbudujesz królestwo Izraelowi? Rzekł do nich: nie wasza to rzecz znać czasy i chwile, które Ojciec w mocy swojej ustanowił, ale weźmiecie moc Ducha Świętego, kiedy zstąpi na was i będziecie mi świadkami w Jerozolimie i w całej Judei i w Samarii i aż po krańce ziemi. Przerwiemy w tym miejscu czytanie i parę słów komentarza. To jest ostatnie spotkanie uczniów z Jezusem tutaj, na tej ziemi. Ostatnie fizyczne spotkanie. Jezus składa im pewną deklarację, powtarzając zresztą coś, co już wcześniej obiecał. Mówi im: słuchajcie, ja odchodzę, ale wy teraz macie czekać na wypełnienie się obietnicy Ojca. Już wam o niej mówiłem. Minie niewiele dni, dokładnie 10, i będziecie ochrzczeni Duchem Świętym. No niezwykła obietnica. Co uczniowie z tego zrozumieli, trudno powiedzieć. Ale na pewno zrozumieli, że stanie się po pierwsze coś nadzwyczajnego, Po drugie, na pewno rozumieli przyjście Ducha Świętego jako wyposażenie w niezwykłą moc i kojarzyli to zapewne z tym, co potrafił czynić Eliasz czy Elizeusz, tacy dwaj najbardziej spektakularni prorocy izraelscy, i wpadli na pewien pomysł. No i zapytali Jezusa w związku z tym, że urodził się ten pomysł w ich sercach. Musieli o tym dyskutować. Musieli to w jakiś sposób wspólnie omawiać. I kiedy się zeszli wszyscy razem, to go zapytali: Panie, czy jak przyjdzie ten Duch Święty, czy jak spocznie na nas to wszystko, co obiecujesz, to odbudujesz wtedy Królestwo Izraelowi? Dlaczego w ogóle o to pytali? No bo to było coś najważniejszego dla nich. Byli Żydami. Ich kraj był okupowany, a Żydzi ciągle odnosili się do potęgi Izraela sprzed 1000 lat, królestwo Dawida i Salomona. Zresztą Stare Przymierze zapowiadało, że to królestwo powróci. No to kiedy ma powrócić, jak nie teraz właśnie, kiedy zostaną wyposażeni w tak niezwykły sposób? No któż mógłby sprostać takiemu Eliaszowi czy Elizeuszowi? A któż sprosta tym setkom uczniów, którzy będą tak wyposażeni? Przecież armię rzymską rozbiją w pył i to w parę minut. Nie możemy się dziwić, że oni w ten sposób nie myśleli. No, byłoby chyba nieuczciwe, gdybyśmy powiedzieli, że o nie, my byśmy tak nie pomyśleli. Reakcja Jezusa jest bardzo ważna, jest kluczem do zrozumienia czegoś, o czym za chwilę będziemy mówili szerzej. Nie wasza to rzecz znać czasy i chwile, które Ojciec w mocy swojej ustanowił. Pierwsza bardzo ważna informacja. To nie do was należy. Nie wy będziecie decydowali. Nie od was zależy, co się stanie w historii. Tak nawiasem mówiąc, Jezus nie zaprzeczył, że to królestwo zostanie odbudowane. To tak kamyczek do ogródka tych, którzy delikatnie mówiąc nie lubią Żydów. Królestwo Izraela zostanie odbudowane i będzie o wiele potężniejsze niż było kiedykolwiek. Pamiętajcie o tym.
I dalej Jezus mówi tak. Ale wy macie wziąć moc Ducha Świętego wtedy, kiedy na was zstąpi. I macie być moimi świadkami w Jerozolimie, w całej Judei, w Samarii i aż po krańce ziemi. Przenieśmy się do naszych czasów. Bywa, że modlimy się o różne rzeczy. Modlimy się nawet z przekonaniem, że kiedy jak kiedy, ale na pewno teraz musi się to stać. Wszystko na to wskazuje. Czasami sobie pozwalamy nawet na takie komentarze typu: bracia i siostry, wiecie, Pan mi powiedział. Pan mnie przekonuje. Nie przeczę, że Bóg mówi do człowieka, nie przeczę, że Bóg przekonuje człowieka. Samemu mi się zdarza, że coś takiego przeżywam. Ale zaiste, gdyby rzeczywiście Bóg mówił i przekonywał o tym wszystkim, o czym ci ludzie wokół mnie mówią, no to musiałbym dojść do wniosku, że jest wielu bogów, ponieważ oni sobie wzajemnie zaprzeczają. Modlimy się o pewne rzeczy, ale musimy zrozumieć pewną bardzo istotną rolę Ducha Świętego w takiej modlitwie. Duch Święty nas zachęca do modlitwy. Ale to nie oznacza, że Duch Święty ma w planie, abyśmy teraz tutaj uczynili coś, o co się modlimy. My nie jesteśmy jedyni na tej duchowej wojnie. Nie jesteśmy jedynymi, którzy mają coś w tej duchowej wojnie do powiedzenia. No przyjmijmy z pokorą, że jesteśmy po prostu jednym z żołnierzy na tej wojnie, a sztab jest zupełnie gdzie indziej. I to, że się modlimy, to można by porównać do sytuacji żołnierza, który trwa na posterunku, czy czasami nawet używa broni, aby to miejsce, w którym jest, nie zostało zdobyte przez przeciwnika. Ale to nie oznacza, że ten żołnierz jest najważniejszy. I to nie oznacza, że właśnie ten żołnierz dokona najbardziej bohaterskich i spektakularnych czynów. Bóg sam buduje swoje królestwo i czyni to tak, jak chce. Bóg zbawia kogo chce, gdzie chce i kiedy chce i robi to niezależnie od tego, czy ludzie, którzy Mu służą, robią to z radością, z miłością, z wiernością, czy też po prostu robią to byle jak, mówiąc tak kolokwialnie. Bóg ma swój czas. Ja wiem, że niektórzy to wykorzystują do tego, aby podkreślać swoją niewiarę. Tak, jestem tego świadomy. Ale nie mówimy o ludziach niewiary. Mówimy o ludziach, którzy modlą się. Modlą się, są świadomi tego, co robią. Są pełni Ducha Świętego, są ochrzczeni Duchem Świętym. Są namaszczeni w Duchu Świętym i nawet są świadomi, że to Duch Święty ich prowadzi do tej modlitwy. Ale ci ludzie też muszą być jak uczniowie Pana Jezusa. Macie iść tam, gdzie was posyłam. Macie robić to, co ja chcę. Macie to wykonywać w sposób, który ja uważam za najwłaściwszy. To nie my decydujemy. Nie my decydujemy. Musimy tego mieć świadomość. Czasami zdarza się, że ktoś mnie pyta, no jak to zrobiliście, że w kilka tygodni założyliście 4 zbory? Ale ja odpowiadam zgodnie z prawdą, niczego nie zrobiliśmy. A co mogliśmy zrobić tak naprawdę? Niczego nie zrobiliśmy. Robiliśmy i robimy ciągle to samo, czyli głosimy Ewangelię. My głosimy Ewangelię. Tak, robimy tego coraz więcej, robimy to pewnie coraz lepiej, także technicznie, dzięki pomocy internautów między innymi, ale my robimy to, do czego nas Bóg posyła, a Bóg z tym słowem, które my głosimy, robi to, co chce. Przecież my nie wiemy, co Bóg robi z tym słowem. Nie wiemy o tych wszystkich ludziach nawróconych. Nie wiemy o tych wszystkich ludziach, którzy dołączyli do takiego czy innego kościoła, ale również nie mamy żadnego wpływu na to, że Bóg z ludzi, którzy są nawróceni właśnie pod wpływem głoszenia Słowa Bożego nie tylko przez nas, tworzy zbory, które chce przyłączyć do nas. To jest Jego sprawa. My możemy mieć jakieś plany, ale te plany nie mają żadnego znaczenia. Bóg nie jest zobowiązany do realizacji naszych planów. To my jesteśmy zobowiązani do realizacji Bożych planów. A kiedy je realizujemy, to Bóg może zechcieć tę naszą pracę w niezwykły sposób pobłogosławić, poszerzyć, powiększyć. Dlatego, że mówiąc też kolokwialnie, to jest w Jego interesie. Bóg nie patrzy na nasze interesiki. Kościół z punktu widzenia naszego Boga jest jeden. Jeden. A w związku z czym jest tylko jeden cel Kościoła na tej ziemi, pomijając oczywiście uwielbienie, jakie Kościół winien zanosić jeśli chodzi o swojego Boga, to tym celem jest iść i głosić Słowo Boże wszelkim narodom i czynić z tych ludzi uczniów. To jest zadanie Kościoła. Kościół, który dba tylko o to, żeby przetrwać. Kościół, który dba tylko o to, żeby nie zachorować. Kościół, który dba tylko o to, żeby mieć coraz ładniejszą siedzibę. I tak dalej, i tak dalej. To nie jest Kościół, który wykonuje wolę Bożą. To nie jest Kościół, którego Bóg zechciałby używać. Tak, to mógł być Kościół, którego Bóg używał. Zgoda. Nikt temu nie zaprzeczy i nikt nie ma prawa zaprzeczyć. I podejrzewam, że w większości przypadków tak było, że Bóg właśnie takie kościoły używał. Ale kiedy kościoły zaczynają zajmować się sobą, kiedy kościoły zaczynają zajmować się tylko własnym interesem, w tym przypadku dzisiaj, w przypadku duchowej śmierci pokoronawirusowej, Kościół w większości przypadków, myślę o lokalnych zborach, walczy o przetrwanie. Wiele kościołów się w ogóle nie otworzyło. Niektóre, które otworzyły się, nagle się przekonały, że nie ma ludzi. Ludzie się rozpłynęli, nie wiadomo gdzie. Znam takie przypadki, coraz więcej ludzi do mnie o tym pisze, czy też rozmawia ze mną o tym. Niestety są teraz przykłady ludzi, którzy byli przekonywani przez długie tygodnie, że Kościół to nie budynek, to nie mury, a teraz zmiana narracji. Trzeba do tego budynku byłoby przyjść, ale ci ludzie mówią, ale to nie mury i budynek stanowią o Kościele. To prawda, że Kościół to nie mury i nie budynek, ale też prawda, że Kościół to jest zgromadzenie świętych. I powtórzę się za sobą, Kościół online nie istnieje. Takiego Kościoła nie ma. Nie było i nigdy nie będzie. Jeśli się modlę, to nie we własnej sprawie. Jeśli się modlę, to nie wywyższając czy uwielbiając samego siebie. Jeśli się modlę, to nie szukam swojej własnej woli, ale szukam woli mojego Boga. Czy tak jest w moim przypadku? Bo jeśli tak nie jest, to czy taki Kościół, czy taki wierzący mogą liczyć na Boże błogosławieństwo? A jaki Bóg ma interes w tym, żeby błogosławić ludzi, którzy zajmują się tylko sobą?
Sami byśmy szybko doszli do wniosku, że nie ma w tym żadnego interesu. Bóg nie chce tuczyć, można tak powiedzieć, poszczególne osoby i poszczególne zbory. Bóg chce wykorzystywać dla zbawienia ludzi, tych, których zbawił sam, tych, których uświęcił, tych, których wybrał, tych, których wyposażył we wszystko, czego potrzebują do życia i do pobożności. Jeśli więc się modlisz, to nie módl się, mając gotowy scenariusz. Dobrze jest wiedzieć, o co się modlę, ale jeszcze lepiej jest wiedzieć, że tak naprawdę Bóg decyduje o tym, czy taka modlitwa właśnie w tym kierunku ma pójść. Słuchajmy tego, co mówi Duch Święty. Przecież On w nas zamieszkuje. Słuchajmy tego, co mówi Duch Święty i uczmy się od Ducha Świętego chodzić Bożymi drogami, a nie własnymi drogami i realizować Boży plan dla życia swojego i wielu innych ludzi, a nie plan dla swojego życia, który umyśliliśmy i który wydaje nam się najlepszy z możliwych. Naprawdę mamy do czynienia z Bogiem, a nie z bóstwem, którego możemy przekupić. Tak nam się przynajmniej wydaje. I od którego mamy prawo żądać w zamian za złożone ofiary tego czy owego. Bóg jest Bogiem suwerennym. Ja dziękuję Bogu, że Bóg jest suwerenny. To po prostu pokazuje mi moje miejsce. Moje miejsce w szeregu, moje miejsce wobec Niego. Bóg jest suwerenny. Chwała Mu za to. Chwała Mu za to. Jeszcze raz powtórzę, chwała Mu za to. Panie, modlę się, czy wykonasz to, o co Cię proszę? Nie Twoja to rzecz. Znać czasy i chwile. Ale kiedy już modlisz się, pamiętaj, ja Cię posyłam, abyś szedł i głosił Słowo Boże. Wszędzie, aż na koniec świata.